Szanowni Państwo, akcja pomocy Piotrusiowi w Radiu Istebna powoli dobiega końca. Pozostały nam jeszcze dwie licytacje i kalendarz Radia Istebna, z którego dochód oczywiście w całości przeznaczamy na pomoc Piotrusiowi. Kalendarz zresztą już dotarł fizycznie do, do studia Radia Istebna. Tutaj, proszę Państwa, widzicie go. W środku są zdjęcia osób, które nadesłały zdjęcia i zostały zakwalifikowane do tego kalendarza. Więc ten kalendarz w cenie pięćdziesiąt złotych plus czternaście koszty przesyłki, czyli sześćdziesiąt cztery złote jest ten kalendarz. Zapraszamy do nabycia, do składania zamówienia przez stronę Radia Istebna. Tam możecie wybrać ilość sztuk i my wtedy wysyłamy Wam po odpowiednim zaksięgowaniu wpłaty za kalendarz. Ale ja chciałbym, proszę Państwa, wrócić do licytacji. Więc w najbliższą niedzielę o godzinie osiemnastej będzie licytacja obrazów. Jest to druga licytacja. Pierwsza odbyła się obrazu Piotra Jakubczaka. Jak wiecie, pięć tysięcy dziewięćset uzyskaliśmy cenę poprzez dom aukcyjny, że tak powiem, nie bezpośrednio w Radiu Istebna, a ta licytacja, która będzie w tą niedzielę, będzie w Radiu Istebna, będzie na żywo, będzie na YouTubie, na Facebooku i, i audio również można będzie poprzez stronę Radia Istebna wysłuchać tej licytacji i oczywiście wziąć udział. Także zapraszamy do tego, aby przyszłą niedzielę sobie po prostu zarezerwować o godzinie osiemnastej, czyli tak pod wieczór już jest czas, żeby usiąść i w ten sposób, licytując, wspomóc leczenie Piotrusia. Więc tutaj mamy Jana Żyrka, pierwszy obraz i drugi obraz, już te, zresztą obydwa obrazy pokazywałem. Oj, drugim obrazem jest tutaj kawą malowane. Nie wiem, tu znowu będą odbicia, no właśnie, tu z tym będzie problem, żeby to jakoś... Robert Heczko, świetny obraz, malowany kawą, już oprawiony i do tego przygotowany, aby go wylicytować. Więc proszę Państwa, niedziela, godzina osiemnasta, jeżeli technologia nie zawiedzie, będziecie nas mogli zobaczyć na Facebooku, na YouTubie i w Radiu Istebna online. Będziemy licytować te obrazy i mamy nadzieję, że yy, tak jak w przypadku obrazu Piotra Jakubczaka, uzyskamy fajną kwotę, która pomoże wesprzeć rodziców w walce o zdrowie małego Piotrusia. I kolejna później licytacja to już darowizna, że tak powiem, Fundacji Jest Bosko, ale o niej powiem już, jak się skończy ta, żeby nie mieszać dwie licytacje. Teraz chciałbym, abyśmy się skupili przez ten tydzień i poinformowali wszystkich, którzy ewentualnie chcieliby wziąć udział, bo My mamy jakiś tam zasięg, tak? Mniejszy, większy, jak to tam każdy uważa. Natomiast w tym przypadku chciałbym poprosić, aby ten zasięg był jak największy, żeby osoby spoza Trójwsi, spoza nawet województwa śląskiego wzięły udział w tej licytacji i pomogły w ten sposób Piotrusiowi. Wiemy, że sporo osób się już angażuje, że akcja pomocy Piotrusiowi yy, nabrała tempa i włączył się Koniaków i Jaworzynka. Niestety nie udało się do Jaworzynki nagrać yy, tej pomocy, która dzisiaj się odbywała tam właśnie yy, po mszach kiermasz. Natomiast no, nie wszędzie jest szansa być i, i natomiast to jeszcze, co nam zostało, to te dwie licytacje i kalendarz. Dlatego bardzo, bardzo gorąco namawiam, zachęcam, jeżeli nie wy, to udostępnijcie. Może ktoś inny zdecyduje się na ten właśnie gest serca i wesprze tą akcję poprzez licytowanie obrazu, z których dochód przeznaczony jest oczywiście na leczenie Piotrusia. I to myślę, że w tym momencie już powoli kończymy działania z Piotrusiem, że tak się wyrażę, z pomocą Piotrusiowi. Od nowego roku przed nami nowe zadania, nowe wyzwania. Bądźcie Państwo z nami, będziemy dalej działać. Więcej, jeżeli ktoś będzie chciał się czegoś więcej dowiedzieć, będzie miał tą okazję jutro na audycji o dwudziestej trzydzieści w Radiu Istebna, Kalejdoskop. Na stronie Radia Istebna, na playerze wejdziecie tam i będziecie mogli wysłać jeszcze więcej informacji albo zadać pytania, jeżeli ktoś jeszcze coś chce dopytać. Także proszę Państwa, kalendarz, licytacja w przyszłą niedzielę i później kolejna licytacja i na ten rok, że tak powiem, plan, to nie był żaden plan, ale takie nasz, nasze działania, jeżeli chodzi o pomoc Piotrusiowi, się zakończą. Z nowym rokiem podejmiemy nowe działania i mam nadzieję, że tak jak w tym roku byliście wspaniali, dopisaliście nie tylko poprzez to, że tutaj braliście udział, ale poprzez indywidualne nawet włączanie się w tą akcję, jakby choćby w Koniakowie czy w Jaworzynce i w Istebnej również. Więc dziękuję za to i zapraszam do następnych akcji. A tymczasem dziękuję i do zobaczenia.